Dochodzę do niego, nogę, pachwinę, brzuch, przetaczamy i od razu na niego wchodzimy. Przypominam, żeby robić na zewnątrz maty. O, tutaj kiedyś było ciach, jest z góry zapas. Wtłamszamy go w matę, pod pach, pod pachę i teraz wsuwamy się pod niego. Ciach, dochodzę, noga, przetaczam i teraz bardzo newralgiczny moment jest tu trzeba od razu wchodzić na partnera i dotrzymać. I od razu pokażę, jak się partner mocno zaparł. Weszliśmy i mocno się zaparł. Nie idzie nam przez siebie. To idziemy w bok. I tutaj jest łatwiej, bo od razu można położyć mu nogę na głowie, nie będzie uciekał. Przechodzę i mamy trzymanie. Ruch do partnera, lekka ręka pod pachę i za plecy. Albo w bok, albo przez siebie. Próbujemy.
Który rozpoczynamy?